Once you were strong, but now you are weak and you are alone. The Destroyer knows of your coming. Then I'll make this quick.
To arms! Slay him!
Hej, z tej strony qkei, witam w kolejnym odcinku Rec n Roll Darksiders. Co tam pozytywnie, bo ja właśnie akurat teraz w tej chwili podążam w dół razem z wojną. Wśród pochodni, kamieni, piasku, pajęczyny i jakichś niebieskich Pokemonów, które proszą się o wpierdziel. Tak, właśnie tak. Dostały i możemy iść dalej. Były jakieś deseczki, jakieś kamyczki, jakieś skałeczki. Co jest tu coś w ogóle ten? O, tutaj jest jakiś znaczek. Co tam jest? Siema ziom. Filmik mamy, filmik. O co tu chodzi? Aha. Aha, dobra, już, już wiem. Ale musimy oczywiście się robić ten, znaczy skakać od jednego do drugiego. Dobra, ziom. Nie leć tu, leć gdzieś indziej. Musisz tu, wypadł stąd. Wypadł, wypadł, wypadł. No, wypadł. I teraz lecimy tam. Biegnij, wojna, biegnij. Biegnij. O Jezu, o Jezu, żeś mnie wystraszył. I teraz pytanie, czy ja gdzieś tam mam iść? Chyba nie. Chyba nie, powinienem tutaj iść, tak? Dobra, ty se tutaj polataj znowu. Polataj se, polataj. Tam gdzieś daleko. I uwaga. I uwaga. Uwaga. Okej, teraz biegniemy. Nie, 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 nie. Co? I co? Głupio ci, co? <laughs> <laughs> A, dostał. Dobra. Gdzie ty jesteś? Jesteś tu, tak? Dobra, idź se tam, popłyń. Daleko. A ja teraz próbuję tutaj. Biegnij, wojna, biegnij, biegnij! Sprint, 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 sprint! Okej, okej, przeżyliśmy. Teraz gdzie? Teraz tutaj zostało ostatnie, tak? Potem z tamtego tam aż, dobra. Kurczę, chyba przegapiłem okazję. Hehehe. Da, to poczekamy sobie. Okej, no, no, szybciej, szybciej, szybciej. No i skręcaj tam teraz. Okej. Tam sobie gdzieś lataj daleko, a ja już stąd spierdzielam. Okej. Ha, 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 naiwny. No, spadaj znowu tam. I skręcaj tam. Okej. Teraz tutaj. Aaaa. Za skrzynią wojna, za skrzynią. Ty masz ciśnienie na skrzynię. Biegnij za skrzynią, za skrzynią. Aaaa. Kurde, tak. O, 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 pięknie. Za skrzyneczką teraz. Tutaj. Jest. Dotarłeś do celu, wojna. Ładnie ci to poszło. Teraz co znowu? No dobra, jesteśmy chronieni przed... Przed styksopodobnym czymś. Nawet nie wiem, czy to jest Styx, czy to jest jakieś inne gówno, co sobie lata, po prostu jest ich wielu. Chyba to drugie. No daj mi spokój, ziom. Pyk. Pyk. I pyk. Dobra. No skończę już z tym. Ups, nie trafiłem. Nie zawsze trafiam. Zwłaszcza jeśli chodzi o psy. Znowu ten ziom? No hej, co tam? To chodź. Ej no, aha, bo ja nacisnąłem, a, nacisnąłem spację zamiast... Co ty masz? Daj mi też.
Wow, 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 wow. Bo ja chcę zrobić ten fajny cios, o. Oczywiście musiałem nie trafić. A, zapaliłem cię. Patrzcie, on w swojego strzelił, jaki debil. Ła. Widzę, że ta technika z Devil May Cry nie działa, czyli że jak mobek jest za ekranem, to wtedy nic nam nie robi. Aj, zapomniałem nic zrobić. Znaczy nie zapomniałem, nie zdążyłem w sumie. Okej. I to już jest moja broń. Dziękuję bardzo. Działo odłamkowe. Wystrzeliwuje ząbkowane odłamki, które wbijają się w powierzchnię i wybuchają po odpaleniu. Zajebiście. Dawać. Czy tutaj to wszystko? Wypróbujmy to na to na przykład. Pyk. A, dawaj, na połóż na chwilę, bo ja muszę sprawdzić, czy tutaj coś jest w ogóle jeszcze. Jakaś skrzyneczka czy coś, bo jakbym miał sprawdzać z tą bronią, to <laughs> trochę by mi minęło. Eee, okej. O, jeszcze tu są żółciutkie, które mi w ogóle nie są potrzebne, ale dziękuję. To oznacza, że powinienem chyba użyć tego. A mogę to rozwalić? Wow, mogę. Pyk. Tu. I tu. I w pochodnie. Tu. Wow. Zobacz, jeszcze coś, jeszcze coś. O, mogę robić takie te jumpy. Polecimy. Wow, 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 wow. Wypierdzielać. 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 Nie stać mnie na więcej, kurwa. Chuj, że gościa już dawno nie ma i z... <laughs> jego zwłoki się walają w tysiącach, kurwa, atomów, ale on się mnie jeszcze pyta, czy nie stać mnie na więcej. <gasps> Jaki kamper! Dziękuję bardzo. Ale mi lata ta myszka. Tutaj, dup, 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 dup. Dobra. Tutaj. O Jezu, jakie wybuchy! Co mi się stało tutaj? Nic się nie stało. Dobra, lecimy dalej. Polecimy tym, tym fajnym, fajną techniką. <gasps> Nie nadciągaj, wal się. Dobra, nie żyję. Bum, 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 bum. <laughs> Haha, jak oni fajnie latają. Dobra. Teraz możemy polecieć tutaj tym. Tu, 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 tu. Da się w powietrzu to zrobić? A da się od razu. Ale nie mogę tak blisko, żebym sam siebie jebnął. <laughs> Niestety. A tutaj coś było? Tu jest tylko to. Ale zajebiste. O wiele lepsza broń niż ta od aniołów, co nie? Pozytywni też tak myślicie? I teraz pytanie... Da, na, na razie to postawmy. Ha, tam jest kolejne przecież, kurwa. Na. Aha, czyli tutaj jednak nic nie ma, tak? Nie! Czekaj, ziom. Coś ty zrobił? Siema. No i po co on miał takie zajebiste wejście? Co? Jak on nic nie potrafi. Idę po życie. Bo tak, bo mogę. Wow. Ups, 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 ups. Czekajcie na mnie, czekajcie. No come on. No. Strzelanie w ziemię jakimś wybuchającym czymś zawsze <laughs> działa w każdej, kurde, takiej śmiesznej grze. Aha, jeszcze się sam jebłem, fajnie. Fuck off, motherfuckers! Wow, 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 wow. Dziękuję bardzo. Tu, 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 tu. Jeszcze któryś, jeszcze któryś, jeszcze tutaj jakiś <gasps> kozak. O, przyszedł ten ziom. No hello! To już było przegięcie. Bum, bum. Ha, zginęli równocześnie, zajebiście. Jeszcze przychodzicie. Przynajmniej dużo punktów będzie. Ups, co ty tu robisz? Otwierasz mi most? Zajebiście, jesteś kochany. Eleganci się.
Masz, a masz, a masz. Dobra, zabity jeden. A ten tam ziomek? Zabity. Jeszcze jeden był, tak? Tam jeszcze jest. Nie stać na więcej? Znowu ktoś się pytał, no. Jedynym wytłumaczalnym takim tekstem mogło być to, że... że to wojna mówi. Daj mi spokój, nie mam czasu. O, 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 żartowałem, ja wracam, ja wracam. <laughs> Bum, bum. Tak jest. No, nie, odejdź. No giniesz, nie giniesz, ziom. No come on, patrz na to. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dobra, to mi już niepotrzebne raczej. Na razie. Póki co. Sprawdźmy, co jest dalej. Ale rzeźnia w tym odcinku się dzieje. Kurde, no fajnie, fajnie, podoba mi się to. W końcu jakiś konkret. Ile tych broni jest, <laughs> haha. Anyway. Yy... Ale powalczymy sobie już z bossem w sumie. Wypad. Lo, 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 lo. O, nawet mi się filmik włączył, włączył. Co teraz? Wow. Zajebiście wojna, dzięki. A może ja chciałem wrócić jeszcze z niej powalczyć, co? A nie ominąłem niczego? Wow. Kto tam tak wrzeszczy? To, no kurwa, nie chciałem tu iść, Jezu. Zabić go, zabić go, tak jest. Wasz stary tak krzyczał, jak się urodziliście. <laughs> Tak, wszystkich nas nie zabije. Koleś, ty chyba nie znasz wojny. Wow. Czyżby ktoś mi przywiózł monta? Pozytywni, bądź tak pozytywni jak potencjalny mount dla wojny. I dzięki za oglądanie, trzymajcie się, ale chamskie zakończenie.